Shure SRH 1840 to bardzo efektowne, przestrzenne, szczegółowe słuchawki. Są bardzo dobrze zrównoważone, jednak bez tendencji do ocieplania czy zaokrąglania brzmienia, które mogą sobie cenić niektórzy melomani czy audiofile. Świetnie natomiast i z taką lekkością oddają i przy zachowaniu właśnie głębi sceny dźwiękowej oddają zarówno puls, jak i przestrzeń w nagraniach elektronicznych. Ich brzmienie określiłbym jako właśnie jasne, precyzyjne, dynamiczne. Nawet bardzo jasno zrealizowane nagrania nie brzmią na tych słuchawkach ostro, co jest ogromnym plusem. Oznacza to, że realizując nagranie nie będziemy sięgali po de-esser, żeby usuwać sybilanty ze ścieżek wokalnych, czy też nie będziemy chcieli rozjaśniać za pomocą excitera perkusji, która jest już dostatecznie jasna. A taką pokusę można mieć w przypadku większości słuchawek z przedziału do około 1000 zł, które do tej pory testowałem. W skrócie, to jedne z najlepiej zrównoważonych słuchawek, z jakimi miałem do czynienia w ogóle. Proporcje bez żadnej dodatkowej korekcji są prezentowane w muzyce dokładnie, no, tak jak zgodnie z intencją po prostu muzyków i realizatorów. A więc począwszy od tego najniższego pasma, poprzez całe pasmo środkowe, na górnych skrajach kończąc, zatem na tych słuchawkach możemy z powodzeniem słuchać zarówno popu, jak i muzyki techno, a także house'u, funku, jazzu czy muzyki klasycznej. SRH 1840 to nie tylko precyzja w środku i dobrze oddane detale w górze, ale także bardzo solidny i, co niezwykle istotne, głęboki i neutralny bas. I tak słuchając nagrań, w których tego basu jest bardzo dużo, bądź gdzie on schodzi bardzo nisko, na przykład na płycie Embria Maxwella, no można mieć takie poczucie, że może tego basu jest trochę za dużo, ale po prostu tyle go jest na tej płycie. Tak została ta płyta zrealizowana, tak została nagrana. Słuchając już na przykład klubowego nagrania Linda Martina Solveiga, słuchaj, że ten bas aż tak nisko nie schodzi. Puls stopy i ona sama jest oddana bardzo precyzyjnie i bardzo dobrze, ale też słychać, że bas elektryczny gra tutaj już w nieco wyższych rejestrach. Z kolei kiedy przeniesiemy się nieco w czasie wstecz i posłuchamy na przykład Secret Garden z płyty Back on the Block Quincy Jonesa, to usłyszymy z jednej strony ciepły bas, ale też usłyszymy, że tej energii w niskich pasmach nie ma aż tyle, ile jest jej w nowoczesnych nagraniach. Zatem te słuchawki w szczególności poleciłbym też realizatorom dźwięku, którzy właśnie chcieliby kontrolować z jednej strony ilość tego, co dzieje się w niskich pasmach, ale też tego, co dzieje się w wysokich pasmach, przy zachowaniu środka, który nie jest tutaj podkolorowany pod żadnym względem.
Ja w swojej pracy często korzystam z takiej wtyczki Bassroom, gdzie wizualnie można ustalić ilość energii w poszczególnych pasmach subbasowych. Mając natomiast te słuchawki, można obyć się w zasadzie bez tej wtyczki, co jest szczególnym komplementem dla konstrukcji otwartej, jaką są właśnie Shure SRH 1840. Te słuchawki w szczególności też z punktu widzenia mojej grupy, moich użytkowników portalu musoneo.com, poleciłbym osobom, które tworzą muzykę elektroniczną. Widzę ich zastosowanie na etapie masteringu, bo świetnie nadają się właśnie do końcowych szlifów. Myślę, że to jest też fajna propozycja dla osób zajmujących się produkcją muzyczną, które pracują w niezaadaptowanych pomieszczeniach i chciałyby zyskać większą pewność co do rezultatów, jakie uzyskują w swojej pracowni. Konstrukcja SRH 1840 jest tylko z pozoru delikatna, bowiem większość elementów jest wykonana tutaj jednak z metalu. Słuchawki są jednak bardzo lekkie i bardzo komfortowe. Świetnie trzymają się głowy i są to chyba najwygodniejsze słuchawki w całym tym zestawieniu. Bardzo niska oporność sprawia także, że nie są wymagające i ich z napędzeniem poradzi sobie w zasadzie każde urządzenie, nawet telefon. Bardzo fajnie też tutaj mocuje się te kable. One, tak jak widzicie, są mocowane z obu stron i widziałem też w sieci, że dostępne są kable symetryzowane do tych słuchawek, zatem osoby, które mają odpowiednie wzmacniacze słuchawkowe, będą mogły w pełni wykorzystać ich potencjał.